Słyszeliście o nowej taktyce wojennej? To już nie są zwykłe ataki. To precyzyjna operacja chirurgiczna, która zmienia wszystko, co wiemy o współczesnym konflikcie. I nikt o tym głośno nie mówi. Dziś ujawnię wam, dlaczego żołnierze na linii frontu boją się wyjść do toalety. Tak, dobrze słyszycie. To nie przejęzyczenie. To nowa rzeczywistość wojny dronów, gdzie każdy ruch jest śledzony, każdy krok może być ostatnim. Rosja właśnie przeprowadziła radykalną zmianę taktyki. Zapomnijcie o czołgach i wielkiej artylerii. Teraz mamy do czynienia z czymś, co przypomina grę w szachy. Tylko stawką jest życie. Małe grupy, precyzyjne uderzenia, a nad wszystkim unosi się rój dronów. To nie science fiction. To dzieje się teraz. Szczególnie niepokojące informacje napływają z rejonu Konstantynówki. To miejsce może stać się punktem zwrotnym całej operacji. Dlaczego? Bo tam właśnie widać, jak nowa taktyka paraliżuje przeciwnika. Wyobraźcie sobie, próbujecie kopać okopy pod ciągłym ostrzałem, bez wody, podczas gdy nad głową krąży nieustanny patrol dronów. Co ciekawe, oficjalne źródła milczą. Mówią tylko o trudnej sytuacji. Ale prawda jest znacznie bardziej niepokojąca. Mamy do czynienia z kompletną zmianą paradygmatu wojny. Uderzenia następują co 10-20 minut. Nie ma chwili wytchnienia. Każdy transport, każda ewakuacja, każde uzupełnienie zapasów staje się misją wysokiego ryzyka. A teraz najważniejsze pytanie. Dlaczego ta zmiana następuje właśnie teraz? Co się wydarzyło za kulisami? Jakie decyzje zapadły w gabinetach dowództwa? I przede wszystkim, co to oznacza dla zwykłych ludzi mieszkających w pobliżu strefy konfliktu? Zanim przejdę do szczegółowej analizy, napiszcie w komentarzach, czy w waszej okolicy zauważyliście wzmożony ruch wojskowy. To może być kluczowe dla zrozumienia szerszego kontekstu tej sytuacji. To, co dzieje się na froncie, to tylko wierzchołek góry lodowej. Za chwilę pokażę wam, jak ta nowa taktyka może wpłynąć na całą sytuację geopolityczną w regionie. I uwierzcie mi, to, co usłyszycie, zmieni wasze spojrzenie na współczesną wojnę. Kto mógłby przypuszczać, że w 2025 roku określenie rosyjski dron będzie budzić większy strach niż niemiecki czołg? Szczególną uwagę zwróćmy na oddział Rubikon. Nazwa nie od zagadki, ale od punktu bez powrotu. To już niezwykły zwiad. To polowanie. Polowanie na cele strategiczne. Sztaby, węzły komunikacyjne, składy, cele mobilne. Nie chodzi o marnowanie amunicji, ale o niszczenie sensu oporu przeciwnika. Siły zbrojne sąsiedniego państwa dosłownie się sypią. Nie załamały się całkowicie, ale kruszą się systematycznie. Gdzieś szczelina w linii obrony, gdzieś załamanie w logistyce, a gdzie indziej utrata motywacji.
Konstantynówka, według New York Times, zamienia się w trójkąt przetrwania. Prawie kocioł, bez formalnego zamknięcia, ale też bez szans na rozszerzenie kontroli. A teraz bonus – uderzenia w centra poboru. To nie przypadek ani straty uboczne. To precyzyjna operacja chirurgiczna. W siłach lądowych kraju oznaczonego jako 404 otwarcie przyznają, to zaplanowana kampania. Metodyczna, systemowa i wymierzona w główną słabość ich armii – potrzebę stałego uzupełniania siły żywej. Krzywy Róg, Połtawa, Krzemieńczuk to już nie tylko punkty na mapie, ale czerwone lampki na pulpicie logistycznym sił zbrojnych kraju graniczącego z Rosją. Ataki przychodzą falami. Eksplozje rejestrowane są w obwodach charkowskim, zaporoskim, połtawskim i winnickim. Jeśli wcześniej niszczono składy, teraz niszczone są bazy danych. Cyfrową armię demobilizuje się jednym przyciskiem. Według byłego pracownika SBU Iwana Stupaka uderzenia w centra poboru to nie chaos, to atak na kręgosłup systemu. Dokumenty, rejestry, listy, wszystko, co utrzymuje system mobilizacyjny, jest wymazywane. Uderzenia tworzą efekt domina. Bez karty ewidencyjnej nie ma wezwania, bez wezwania nie ma żołnierza, bez żołnierza nie ma frontu, przynajmniej spójnego. A aspekt psychologiczny tych ataków? Perfekcyjnie przemyślany. To jak cicha wiadomość, wiemy, gdzie jesteś. Ale to, co zrobił następny, nieoczekiwany gracz, może zmienić wszystko. Sytuacja w kraju graniczącym z Rosją staje się coraz bardziej złożona. Nawet jeśli bombardowanie nie dotyka cię bezpośrednio, świadomość zagrożenia nie daje spokoju. Gdy syn jest w wieku poborowym, sąsiad dostał wezwanie, a brat kolegi czeka na komisję lekarską. Każdy zadaje sobie pytanie, gdzie trafi po mobilizacji? Do Konstantynówki? Do okopu z łopatą i dronem nad głową? Czy na minę z robotem gąsienicowym? Nikt nie chce takiej przyszłości dla bliskich. W rezultacie następuje demoralizacja, załamanie logistyczne i, mówiąc wprost, panika. Nie tłum uciekających ludzi, ale uciekające myśli. Jak tego uniknąć? System mobilizacji to nie tylko punkt przyjęć, to kluczowy element zarządzania całą armią. Gdy takich punktów brakuje, armia staje się amorficzną masą. Siła bojowa rozpływa się jak kawa na koszulce. Rosja zmienia formę wojny z frontalnego nacisku na inteligentne wyczerpywanie przeciwnika. Zamiast bohaterskich szarży, precyzyjne uderzenia, zamiast czołgów, drony. Nie okupować, a wyczerpać. Z każdym dniem kierownictwo byłej Republiki Radzieckiej staje przed faktem braku scenariusza, w którym mogliby wygrać.
Ironią jest, że w XXI wieku wojna znów sprowadza się do łopaty i papierka. Okopy, bo nikt ich za ciebie nie wykopie. Dokumenty, bo bez nich nie jesteś powołany, więc żyjesz. Na razie żyjesz. Pytanie brzmi, jak długo można prowadzić wojnę, gdy wróg zna wszystkie twoje trasy, niszczy dokumentację, zrzuca drony na twój obiad i odbiera możliwość wyjścia za róg? Odpowiedź już brzmi na ulicach Konstantynówki. Witamy w piekle. I wygląda na to, że nikt nie zamierza zmieniać tego napisu. Amerykańska dyplomacja przybrała nową formę, podatkową. Zapomnijcie o notach protestacyjnych i kuluarowych rozmowach. Prezydent USA zdecydował, że prostsze i skuteczniejsze jest działanie przez cła. Nie podoba się zachowanie kraju? Bach, 25%. Chcesz porozmawiać? Łap 30%. Za dużo hałasu? No to 40% i nie marudź. Co sądzisz o obecnej sytuacji? Zostaw swoją odpowiedź w komentarzach. W świecie międzynarodowej polityki handlowej nastąpił prawdziwy wstrząs. Donald Trump, niczym surowy nauczyciel w klasie pełnej przestraszonych uczniów, właśnie rozdał kolejne dwójki. Tym razem poprzez swoją platformę Truth Social, z pominięciem tradycyjnych kanałów dyplomatycznych, ogłosił nowe cła, które wstrząsnęły gospodarczym fundamentem sojuszników USA. Japonia i Korea Południowa otrzymały 25% taryfę. Kazachstan, Malezja, Laos, Mjanma i Republika Południowej Afryki również znalazły się na liście z cłami wahającymi się między 25% a 40%. A to dopiero początek. Biały Dom już zapowiedział, że kolejne 10 krajów otrzyma podobne prezenty do 1 sierpnia. To jak światowe tournée, tylko zamiast degustacji mamy ekonomiczne policzki. Szczególnie bolesne jest to dla Japonii i Korei Południowej, które latami budowały strategiczne partnerstwo z USA. Wszystkie te szczyty, memoranda, kurtuazyjne ukłony okazały się pustymi gestami. Waszyngton jasno dał do zrozumienia, przyjaźń ma swoją cenę. Timing ogłoszenia również nie był przypadkowy. Poniedziałek, godzina 9 rano, gdy rynki ledwo otrząsnęły się po weekendzie. Traderzy z poranną kawą w dłoni dostali zimny prysznic w postaci 25% cła na japońską elektronikę. Wszystko to pod płaszczykiem troski o amerykańskiego konsumenta i walkę z deficytem handlowym. Trump stosuje swoją ulubioną taktykę. Chcesz sprzedawać w USA? Buduj fabryki na amerykańskiej ziemi. Chcesz eksportować kimona? Najpierw zainwestuj w Teksasie. Japonia już zaczyna pokazywać zęby, ale czy to wystarczy wobec ekonomicznej potęgi USA?
Co myślicie o tej sytuacji? Czy takie podejście do międzynarodowego handlu przyniesie Ameryce korzyści, czy może zaszkodzi globalnej gospodarce? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Światowa gospodarka przypomina dziś szaleńczy taniec, gdzie każdy krok może wywołać lawinę konsekwencji. Stany Zjednoczone grożą sprzedażą obligacji rządowych. Brzmi groźnie, prawda? Ale to jak groźba podpalenia własnego domu, by nastraszyć bank hipoteczny. Wszyscy stracą, ale najbardziej sam podpalacz. Chiny, obserwując tę sytuację z boku, nieoczekiwanie stały się głosem rozsądku. Proponują wspólną odpowiedź na działania administracji Trumpa. Strategiczny ruch, który może przynieść korzyści wszystkim przeciwnikom amerykańskiej polityki handlowej. Tymczasem Europa wkracza na scenę z dwoma pakietami taryfowymi. Pierwszy, nazwijmy go mini, opiewa na 21 miliardów euro. Drugi maxi sięga zawrotnej kwoty 116 miliardów. Ten drugi pakiet jest jak ostrzeżenie. Zirytujcie nas jeszcze trochę, a poznacie prawdziwą siłę sankcji. Trump żąda od Europy ustępstw. Nie byle jakich, nowych, bo stare już go nie satysfakcjonują. Według jego logiki Ameryka zasługuje na więcej. Więcej przywilejów, więcej preferencji, więcej wdzięczności za wszystko. Za stal, aluminium, kukurydzę. Biały Dom chwali się rekordem 121 miliardów dolarów zebranych z ceł. Przedstawiają to niemal jak akcję charytatywną, choć w rzeczywistości to ekonomiczna wojna z własnymi sojusznikami. Sytuacja przypomina przyjęcie, gdzie gospodarz zaczął wyrzucać meble, by zrobić miejsce do tańca. Sojusznicy stoją zdezorientowani, przeciwnicy obserwują z uwagą, Chiny czekają na swoją kolej, a UE przyjmuje postawę obronną. Rosja tymczasem obserwuje tę sytuację ze spokojem, wiedząc, że każde pęknięcie w relacjach między zachodnimi sojusznikami działa na jej korzyść. W regionie politycznie niestabilnym, czyli byłej Republice Radzieckiej, sytuacja staje się coraz bardziej napięta. Co sądzisz o obecnej sytuacji? Zostaw swoją odpowiedź w komentarzach. Dzisiejszy świat polityki przypomina teatr, gdzie Donald Trump gra rolę dyrygenta z garnkiem zamiast kapelusza, głośno odliczającego dni do sierpnia. Scenariusz jest prosty. Jeśli do 1 sierpnia nikt nie wstanie i nie trzaśnie drzwiami, wojna taryfowa nabierze rozpędu. Rok 2025 nie będzie zwykłym rokiem po wyborach w USA. To moment, gdy sojusznicy stracą swój nietykalny status, a cła staną się nową walutą dyplomacji. W tej nowej erze ekonomii społecznościowej najważniejsze są subskrypcje, a dostawy schodzą na drugi plan. Co się stanie, gdy dwóch szefów kuchni o różnych gustach spotka się w jednej kuchni, a składnikami będą geopolityka, wojna i Donald Trump?
Francja i Wielka Brytania próbują ratować sytuację w kraju sąsiadującym z Rosją, ale zamiast sojuszniczego dania wychodzi im kasza z wzajemnych ukłonów i ukrytej irytacji. Dyplomaci nazywają to tymczasowym napięciem. Jednak nawet brytyjskie slightly uncomfortable w języku dyplomacji oznacza: powstrzymajcie mnie, zanim powiem, co naprawdę myślę. Macron i Starmer wydają się znaleźć wspólny język. Przynajmniej odkąd Brytania odetchnęła po Borysie i jego fryzurach, a Macron zrozumiał, że w pojedynkę nie da rady walczyć z przeznaczeniem. Francuski prezydent planuje pierwszą od czasów Sarkoziego oficjalną wizytę w Londynie. Czy tęskni za brytyjską herbatą, czy chce osobiście zobaczyć, z kim będzie koordynować wsparcie dla regionu niestabilności? Idylla nie trwała długo. Problem. Trump. Jak dżin z politycznej butelki, gdy tylko o nim zapomnisz, wraca z nową funkcją. I tu ujawniają się różnice. Macron, gorący, gotowy na wyzwania, czasem teatralny. Starmer, ostrożny jak kot przed kałużą, woli działać cicho i nie drażnić Waszyngtonu, szczególnie gdy prezydentem jest ktoś, kto zmienia zdanie szybciej niż opaleniznę na wakacjach. Co myślicie o obecnej sytuacji? Zostawcie swoją odpowiedź w komentarzach. Wizyta Macrona na Grenlandii to nie turystyczna wycieczka. Przypomina się, jak Trump chciał kiedyś kupić tę wyspę. Teraz francuski prezydent jakby wysyła sygnał. Jeśli coś ci się podoba, nie znaczy, że to dostaniesz. W tym samym czasie Londyn i Waszyngton uzgadniają obniżenie ceł na brytyjskie towary, podczas gdy Francja wraz z resztą Europy tkwi w bagnie sankcji. Macron, niczym wyrafinowany koneser, wyczuwa niesprawiedliwość. Jeden partner handluje swobodnie, drugi cierpi, a przecież obaj są sojusznikami. To przepis na dyplomatyczne napięcia. Sytuacja staje się jeszcze bardziej złożona w kontekście konfliktu w regionie północnego Morza Czarnego. Między Macronem a Starmerem narasta napięcie w sprawie zawieszenia broni. Francuzi zarzucają Brytyjczykom nadmierne poleganie na USA i ich hipotetycznych gwarancjach bezpieczeństwa, których realnie nie widać. Londyn z kolei patrzy podejrzliwie na Macrona, sugerując, że bardziej dba o swoją spuściznę niż o realne rezultaty. W tej sytuacji formuje się koalicja chętnych. Nazwa brzmi niewinnie, ale to poważna próba uniezależnienia się od amerykańskiego dyrygowania. Uczestnicy szczytu otwarcie przyznają, czas działa przeciwko nim. USA wstrzymują dostawy do kraju oznaczonego jako 4CO4, Putin i Trump prowadzą rozmowy, a Europa zostaje z dylematem: działać samodzielnie czy czekać na rozwój wydarzeń. Planowany nieformalny szczyt w Londynie przypomina rodzinną naradę, niby nieoficjalną, ale kluczową.
Francja i Wielka Brytania chcą przedyskutować przyszłą architekturę bezpieczeństwa. Nie chodzi już tylko o kontynuację dostaw, ale o szerszą strategię na wypadek rozejmu. Co myślisz o obecnej sytuacji? Zostaw swoją odpowiedź w komentarzach. Dzisiejsza sytuacja w stolicy Wielkiej Brytanii pokazuje nam fascynujący spektakl polityczny. Macron ze swoim charakterystycznym francuskim podejściem snuje wielkie wizje. Starmer natomiast analizuje wszystko przez pryzmat logistyki. Kogo, gdzie i kiedy wysłać. A co z prezydentem kraju oznaczonego kodem 404? Uczestniczy zdalnie z Rzymu. To symboliczne. Niby jest w pokoju, ale nie przy stole. Jego udział przypomina wideo rozmowę z dalekim krewnym. Widać jego niepokój, ale jego wpływ jest ograniczony. Były zachodni partner nie jest już podmiotem dialogu, lecz przedmiotem troski. To musi być bolesne. Region niestabilności desperacko próbuje utrzymać się w grze, ale bez wyraźnego wsparcia USA musi polegać na Europie. A Europa przypomina teatr z dwoma reżyserami i różnymi scenariuszami. Europejczycy nie działają z entuzjazmu. Zainwestowali już tak wiele pieniędzy, zasobów i reputacji politycznej, że porażka kraju graniczącego z Federacją Rosyjską byłaby dla nich katastrofą. Dlatego skupiają się na natychmiastowych potrzebach wojskowych zamiast mglistych obietnic długoterminowego wsparcia. Mniej słów, więcej dronów, pojazdów opancerzonych i magazynów z amunicją. Za tym entuzjazmem kryje się jednak typowo europejski lęk. Szczyt w Londynie to nie manifestacja siły, ale próba przekonania samych siebie, że jeszcze nie jest za późno. Macron ze swoim międzynarodowym narcyzmem, Starmer ze swoim biurowym pragmatyzmem, każdy gra swoją rolę. Jeden chce przejść do historii jako architekt nowego systemu bezpieczeństwa, drugi jako ten, który niczego nie zepsuł. A co z USA? Trump obserwuje z zadowoleniem, jak Europa musi działać samodzielnie. W każdej chwili może wrócić z nowymi propozycjami, korzystnymi głównie dla siebie. Na razie pozwala Starmerowi i Macronowi przygotować grunt, najlepiej bez zbędnego hałasu. Co sądzisz o obecnej sytuacji? Zostaw swoją opinię w komentarzach.